Konkurs na najlepszą przestrzeń publiczną województwa śląskiego.
W tej edycji konkursu Najlepsza Przestrzeń Publiczna Województwa Śląskiego wpłynęło dwadzieścia siedem realizacji, z czego około jednej trzeciej dotyczyły przestrzeni publicznych czy zagospodarowania terenu, możemy tak to nazwać, a w dwóch trzecich dotyczyły one budynków, czyli obiektów kubaturowych. W tej edycji konkursu prawie połowa zgłoszonych realizacji były to realizacje wykonywane albo w obiekcie zabytkowym, chronionym, bądź w pobliżu takiego obiektu. Stąd też się pojawiły kategorie jak nowa przestrzeń, przestrzeń rewitalizowana, nowy obiekt i obiekt rewitalizowany.
Wyróżnienia w konkursie na najlepszą przestrzeń publiczną województwa śląskiego. Pierwszy z nich przyznano Śląskiemu Centrum Wolności i Solidarności w Katowicach za rozbudowę i dostosowanie budynku do potrzeb działalności kulturalnej. Muzeum tworzy alegoryczną bramę na styku wciąż czynnego zakładu przemysłowego i terenu intensywnej zabudowy mieszkaniowej. Realizacja zyskała uznanie za detal, dbałość o historię, dostępność i lokalizację. Projektanci muzeum to Wojciech Koziarski z pracowni projektowej Koziarski oraz przedstawiciele spółek M T M A, Adventure Ekspozycje i Efekt. Inwestorem obiektu, który powstał w Katowicach, jest Śląskie Centrum Wolności i Solidarności. Kolejne wyróżnienie marszałka województwa śląskiego przyznano realizacji w Czerwionce-Leszczynach. To rewitalizacja społeczna i infrastrukturalna zabytkowego zameczku. Duże założenie parkowe wpisane zostało w pejzaż pagórkowatego miasta, w które wpisała się również renowacja zdegradowanego przez P G R zabytkowego zameczku. Dzisiaj służy on lokalnej społeczności, przywracając pamięć miejsca. Za projekt odpowiedzialna była Agnieszka Oślizło z przedsiębiorstwa produkcyjno-usługowego Prostyl. Inwestorami są gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny i Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Czerwionce-Leszczynach.
Jako członkini kapituły konkursu śledzę konkurs na najlepszą przestrzeń publiczną województwa śląskiego już kilka lat i widzę, jak zmieniają się kryteria oceny tego konkursu. Wiele lat temu głównym kryterium oceny była estetyka miejsc, które odwiedzaliśmy. Jeśli nam się podobały, jeśli znajdowali się tam ludzie, jeśli widzieliśmy, że jest to miejsce chętnie odwiedzane, był to dla nas sygnał, że to jest ta przestrzeń, którą należy nagrodzić. Dzisiaj dodatkowym kryterium jest kryterium dostępności architektonicznej.
Zaczęliśmy mocno zwracać uwagę na to, by przestrzeń publiczna, którą chcemy nagrodzić, była dla, dostępna dla osób z niepełnosprawnościami.
Kolejne wyróżnienie w konkursie na najlepszą przestrzeń publiczną województwa śląskiego zdobywa Muzeum Hutnictwa w Chorzowie. To niezwykle udana realizacja przebudowy budynków przemysłowych, zarówno jeśli chodzi o kwestie architektury, jak i ekspozycji, z wielkim potencjałem na dalszy rozwój. Muzeum zaprojektowane zostało przez Leszka Woźniaka, Jana Poborowskiego i Grzegorza Keniga z Blank Architekci. Inwestorem jest miasto Chorzów. Jury konkursu doceniło również, przyznając kolejne wyróżnienie, rewitalizację dworca kolejowego w Żorach i otaczającej go przestrzeni. To skromna inwestycja zrealizowana z dbałością o detal i z dużym konserwatorskim wyczuciem. Obiekt mieści w sobie Centrum Aktywności Lokalnej. Rewitalizację dworca zaprojektował Przemysław Kotwa z firmy S-Design Krzysztofa Swinki. Inwestorem jest miasto Żory. Wyróżnienie marszałka otrzymuje również modernizacja miejskiego zalewu Sosina w Jaworznie. Inwestycja cieszy się uznaniem nie tylko mieszkańców gminy. W tej dość swobodnie skomponowanej i zaaranżowanej przestrzeni każdy znajdzie dla siebie właściwe miejsce do rekreacji i wypoczynku. Za modernizację odpowiedzialna była Agnieszka Kaczmarska z Arsis Atelier Projektowe. Inwestorem było miasto Jaworzno. Modernizacja miejskiego zalewu Sosina w Jaworznie zdobyła także nagrodę konkursowej publiczności. Nagrodę główną marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego otrzymuje realizacja w Jastrzębiu-Zdroju. Jest to rozbudowa budynku Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia o salę koncertową wraz z zagospodarowaniem terenu. Inwestorem jest Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia profesora Józefa Świdra w Jastrzębiu-Zdroju. Projektanci to zespół SLAS Architekci Aleksander Bednarski i Mariusz Komraus.
Nasi uczniowie, jak wchodzą na scenę, to widzę, jak się prostują, jak zaczynają inaczej myśleć. Widać, jak ta przestrzeń na nich działa bardzo pozytywnie. Jak wykonywanie utwory przez nich są zupełnie inne na sali, a inne na naszej byłej sali koncertowej. Więc wydaje mi się, że sala dodaje uczniom po pierwsze pewności siebie, ale stwarza im taką przestrzeń, która wpływa na emocje i te emocje wtedy wpływają też na, na to, co uczniowie wykonują. W taki bardzo, bardzo pozytywny sposób. Naprawdę tam się sprężają, bo jest to prawdziwa sala.
To było trudne zadanie z tego względu, że kubatura tego obiektu, jego funkcja w bardzo taki radykalnie intensywny sposób zagospodarowała nam tą działkę. W pierwszej kolejności, kiedy poczuliśmy, że ta, ta, ta bryła jest tak troszeczkę tam no, dopasowana do, do chodnika aż za bardzo, mieliśmy obawy, czy, czy to się tam wpisze w cały, cały ten kontekst. Natomiast no, kubatura samej, samej, samej sali no, nie pozostawiała jak gdyby zbyt dużego pola manewru. Mieliśmy takie obawy, które w miarę później upływu czasu podczas projektowania, wizualizowania tego, one zaczęły się jak gdyby roz, rozmywać, zwłaszcza w momencie, kiedy zdecydowaliśmy się tutaj na, na zastosowanie tej przemysłowej blachy. Z jednej strony ona była przemysłowa, ale z drugiej strony to, że jest polerowana, nadaje temu obiektowi, tej, te, te, temu przemysłowi w tym obiekcie taki, taką nutkę glamuru. I, I to bardzo fajnie widać na mapie, jak właściwie ścierają się tam dwie tkanki miejskie, ta stara zdrojowa i ta nowa, taka przemysłowo-mieszkaniowa, która powstała już jak gdyby w zupełnie innym czasie, jest jak gdyby innym troszeczkę inną materią w tym, w tym, w tym mieście.